pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, ciśnij. pięć prawy, uwaga, do jeden lewy minus dziewięćdziesiąt. Do pięć lewy minus długi dwieście. Do trzy prawy ciasny sto dwadzieścia. Do pięć lewy dwieście pięćdziesiąt. Do pięć lewy plus uwaga sto dwadzieścia. I do trzy prawy minus ciasny, do cztery lewy minus osiemdziesiąt. I do cztery lewy trzydzieści. I uwaga, dwa prawy minus yy, ciasny pięćset. Max trzysta. I pięć lewy max sto pięćdziesiąt do uwaga trzy lewy plus długi dwieście pięćdziesiąt. I do trzy lewy minus długi dwieście pięćdziesiąt. I do cztery prawy plus uwaga dwieście. Do cztery prawy minus długi dwieście pięćdziesiąt. I do cztery prawy plus sto pięćdziesiąt. Wyjście lewą. I pięć lewy mocno podbija, podwójna uwaga. Hamuj, nawrót lewy sto dwadzieścia. Chcę zobaczyć na powtórce, jak to będzie środkiem i uwaga podbija. I uwaga, trzy lewy nie tnij osiemdziesiąt, do cztery prawo nie tnij sto pięćdziesiąt, do cztery lewy lekko przytnij, ciasny sto i do cztery prawy sześćset. Do uwaga trzy lewy do cztery prawy minus siedemdziesiąt, do trzy prawy do mi-, minus do dwa lewy osiemdziesiąt i cztery prawy sto. I cztery lewy do cztery prawy do dwa lewy do nawrót prawy sto. pięć lewy sto dwadzieścia. pięć prawy długi sto dwadzieścia. Do cztery prawy minus zacisk dwieście pięćdziesiąt, do pięć lewy sześćdziesiąt. Do pięć lewy minus bardzo długi pięćset.
Do pięć prawy pięćset. I max na wyjściu trzysta. I pięć lewy minus długi dziewięćdziesiąt. Do uwaga, trzy prawy, uwaga, zacisk prostój dwieście. Do cztery prawy minus długi, trzymaj środek. Do pięć prawy plus sto pięćdziesiąt nie tnij. I do pięć lewy sto pięćdziesiąt, do pięć prawo minus dwieście pięćdziesiąt. Do cztery lewy minus długi sto dwadzieścia. I do pięć prawy sto, do pięć lewy, uwaga, do nawrotu lewy sześćdziesiąt. I do cztery prawo sto pięćdziesiąt. pięć lewo pięćset pięćdziesiąt. Do pięć prawy minus ciasny pięćdziesiąt, do cztery prawy minus nietni sześćdziesiąt, do trzy lewy dziewięćdziesiąt. I do trzy lewy minus zacisk dwieście. Na wyjściu max sto pięćdziesiąt. I cztery prawy nietni sto pięćdziesiąt, do cztery prawy minus zacisk długi dwieście. I tu będzie długi z zaciskiem. Przez szczyt środek sto. I uwaga, pięć lewy skok lewą sto dwadzieścia. Do cztery prawo, do cztery lewo minus dwieście pięćdziesiąt. Do pięć lewo nietnij dziewięćdziesiąt, do pięć prawo plus sto. Podwójna uwaga. Prawy sto pięćdziesiąt. dwa prawy sto pięćdziesiąt, do dwa prawy siedemdziesiąt. Jeszcze nie, trochę za wcześnie, sorry. Tu będą teraz dwa prawe. Po drugim prawym masz nawrót lewy osiemdziesiąt. I potem dwa prawy nietnij do dwa lewy siedemdziesiąt, do dwa prawo pięćdziesiąt. I dwa razy dwa lewy nietnij trzydzieści. Do cztery prawo minus, do trzy lewo plus siedemdziesiąt, do dwa lewy ciasny sto czterdzieści. Do dwa lewy długi zacisk tnij dwieście trzydzieści.
Do, yy, do pięć lewy minus, uwaga, do cztery prawo minus, do dwa prawo nie tnij dwieście. Ale to ładnie wyszło, dobra. Do pięć prawy plus nie tnij sto dwadzieścia. Do pięć lewy nie dotykaj sto dwadzieścia. Do pięć lewy, do pięć prawy minus nie tnij sto pięćdziesiąt. Uwaga, prawy dwa plus sto pięćdziesiąt. Dobra, wreszcie nas to nie wyjebało, dobra. Yy, uwaga, trzy lewy długi sto pięćdziesiąt. Do trzy lewy plus sto dwadzieścia. Do dwa prawo dwieście. Dobra. Do cztery prawo plus, do pięć lewo minus trzysta. Do cztery lewo minus i cztery lewo dwieście. I uwaga, nawrót lewy tnij sto pięćdziesiąt. Do dwa prawy ciasny. Tutaj bardzo ciasny będzie. Dobra. Do pięć prawy plus, do cztery lewo minus nie dotykaj. Do trzy prawo plus nie dotykaj. Hamuj trzy lewy plus nie tnij osiemdziesiąt i cztery prawo plus nie tnij dwieście pięćdziesiąt podbija. Lewy cztery prawo dwieście pięćdziesiąt podbija. Uwaga, trzy lewy zacisk do pięć prawy długi podbija i cztery lewy zacisk. trzy lewy do pięć, tak. Potem będzie cztery lewy zacisk, do cztery prawy plus, uwaga, zacisk. Do pięć lewy plus, do trzy lewy plus, do uwaga dwa prawy. Do nawrót lewy, lekko przytnij. Gucci, Gucci, jedziemy dalej. dziewięćdziesiąt cztery lewo minus długi tnij. Do cztery prawy, do trzy lewy minus nie tnij i trzy lewy do trzy prawy sto dwadzieścia.
To pięć. Dobra, to jest tak i trzy prawy. pięć lewy plus, do pięć prawy plus dwieście pięćdziesiąt, do pięć prawy plus długi dwieście sześćdziesiąt, uwaga, podbija. Do pięć prawy sto dwadzieścia i cztery prawy plus dwieście siedemdziesiąt. Do pięć prawy plus sto pięćdziesiąt. Do trzy lewy plus sto dwadzieścia i uwaga, nawrót prawy. Dobra, tu jest ten trzy, trochę do przodu i tu jest nawrót prawy przed nami.
Nie, tutaj jest trzy.
A, tak, tu, dobra, sorry, sorry. I tu jest nawrót prawy. Do pięć lewy plus nie tnij sto, do pięć plus sto, y, pięć prawy plus sto dwadzieścia i pięć prawy plus osiemdziesiąt. Do cztery lewy plus, do cztery prawy plus nie tnij sto pięćdziesiąt. Do pięć prawy plus nie tnij sto pięćdziesiąt, do pięć lewy ciasny sto dwadzieścia. Do trzy lewy plus, do dwa plus długi nie tnij sto pięćdziesiąt, sorry, za późno. Do trzy prawy minus nie tnij, do pięć lewo. Do dwa prawy minus, uwaga, podbija nie tnij. Do cztery lewo, do cztery prawo, hamuj, nawrót lewy, nie tnij sto osiemdziesiąt. Do trzy lewy, uwaga, do dwa prawy przytnij, yy, ciasny, yy, do dwa lewy i trzy prawy plus dwieście. Lewy i trzy prawy. Do, uwaga, hamuj cztery lewy, do dwa prawy przytnij, do dwa lewy nie tnij i dwa prawy nie tnij sto dwadzieścia. Do prawy slalom pięć. Przechodzi w cztery lewy do trzy prawy plus sto. Do uwaga dwa prawy nie tnij dwieście. Do cztery lewo plus, do pięć prawo i na końcu trzy lewy plus koniec. cztery lewo plus, pięć prawo i trzy lewy plus na koniec. I finish. pięćdziesiąte piąte miejsce jest zajebiście stary. Udało się.
Nie, ja chcę ten przejazd zobaczyć aż. Aż chcę go zobaczyć.
<laughs>